Ej, Kaftann. Co? Wiesz, co teraz będziesz grał? W co?
Limbo!
Cześć, jestem Kaftann, wyglądacie Vault T V, a to jest Let's Play Limbo. Czyli generalnie indie game sprzed bodajże dwóch lat. Bardzo fajna gierka, z którą ja miałem mnóstwo przyjemności. Krótka platformówka, w której sterujemy chłopcem, który ma za zadanie znaleźć swoją siostrę. W dzikim, opuszczonym lesie. Sam. Bez pomocy. Niczyjej. No kurwa, obudź się wreszcie. Chłopcze. Wstań. Wstań. Dziękuję. Dobra, w każdym razie Limbo, czyli zręcznościówka, przygodówka i z jednej strony powiedziałbym nawet, że zahacza nieco o horror, <laughs> bo ma zajebisty klimat i naprawdę przyjemnie się w nią gra. No dobra, nazwiemy cię, mały chłopcze, nazwiemy cię Timmy. Tak. Cieszysz się na imię Timmy? Cieszę się! Będziesz Timmy. Lubię cię, lubię sposób, w jaki skaczesz, Timmy. Dobra. No to skacz, Timmy. Hop. Hop. Pierwsza przeszkoda za nami. U. O. O. Dalej nie da rady? Trudno. Hop. Hop. Całkiem przyjemnie, Timmy. Całkiem dobrze sobie radzisz jak na początek. Dobra, puśćmy się. Hop. Chyba tędy. Nie mamy innego wyjścia. Hop. Ta, dobra robota. Timmy. Mamy łódkę, proszę bardzo. Opa. I oto Timmy, płyniemy ku przygodzie. W takiej łódce mógłbym spędzić resztę życia, płynąć przez Atlantyk. Ku przygodzie. To the adventure! Timmy. Właściwie to nie mam pojęcia, gdzie płyniemy. Czy mamy jakiś cel w życiu? Zastanów się, Timmy. Czy masz jakiś cel w życiu? Czy może twoja przygoda niedługo dobiegnie końca? Okej. To chyba ten czas. O, tam jest dość wysoko, więc chyba musimy... Hej, masz całkiem silne łapy jak na małego chłopca. Fajnie.
O! Nie wiem, co to jest, ale spinamy się po tym. A co tam? Okej. Jesteśmy wysoko. Całkiem sporo odwagi, Timmy. Podziwiam cię za to, chłopcze. Zdobywasz moje zaufanie. Ej. To wygląda niebezpiecznie. Może powinniśmy, tak, widzę. Widzę, jak wyciągasz do tego ręce, mały hultaju. Ciągnie cię do niebezpiecznego, co? Powinieneś być bardziej dorosły i dojrzały i bardziej mieć, mieć większe. A widzisz, znowu widzę, jak cię ciągnie. Mały, mały chuliganie. O! Oh shit. Czyżby? Hmm. Efekty tego mogą być drastyczne. Wow. Nice. O! Brawo, Timmy. Dobra robota. Pokaż, co teraz potrafisz. W końcu mam przed sobą kawał drugiej, długiej drogi. I to nie byle jakiej. Ku mrocznej przygodzie w mrocznym lesie. Kłoda. I kamyki. Nie podoba mi się to. Oh shit! A to jest całkiem duży kamyk! Okej. Wygląda na to, że ktoś nas tu nie chce. Timmy, przyznaj się. Z kim masz na pieńku? Komu, z kim zadarłeś? Ach, ta dzisiejsza młodzież. Nigdy się nie przyzna do błędu. Nieważne, jak wysoki był to błąd, jak ważny i trudny. I jakie by miał konsekwencje. Witaj, pudełko. Czuję, że mi się przydasz tam wcześniej. Albowiem widziałem sznurek. Tak? To, to tylko moja wyobraźnia. O, tak. Um, okej. Chyba musimy się rozhuśtać. Nie! Ty durniu. Jeszcze raz, a co tam? Nic do stracenia. A, tak. Brawo, Timmy. Dobra robota. Jakoś się tam nie widzę.
Nie podoba mi się, co wiesz? Zwłaszcza, że tam chyba nie dosko... O! Tego się nie spodziewałem. Dobra robota, młody. Tak. Wiem, co czujesz. Wiem, że chcesz to zrobić. Tak. Nagle życie stało się piękniejsze. Ho! O proszę. Zastanawiam się, czy jest jakaś idea naszego bycia właśnie w tym miejscu. O! Okej. Czyli znalazłem jakiś specjalny przedmiot. O specjalnych właściwościach. Prawdopodobnie leczniczych. Jej. Brawo, Timmy. Cieszmy się. Cieszmy się, albowiem to bardzo dobry dzień. Bardzo dobry dzień w bardzo dobrych... Aha. Okej. Zdaje się, możemy z tej kłody zrobić naszą łódkę. Bo jak mniemam, Timmy nie pływa. Prawda? Timmy... O, brawo. Brawo, chłopcze. To było dobre zagranie. Jestem z ciebie dumny. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. I to nie zwiastuje nic dobrego. O, motylek! O kurwa. Oh shit. Hej. Hej, mały sukinsynu. Uderz. Słyszeliście to? Czyżby... Hej. Tak, wiem, że to widzisz, Timmy. Ja też to widzę. Prawdopodobnie uderzenie pająka w ziemię sprawia, że ten sukinsyn upada coraz niżej. Hej. Nieźle. Teraz możemy tego skurczysyna wpakować prosto w pułapkę, nie sądzisz? To by była całkiem niezła frajda. Proszę bardzo. Haha. Jeszcze raz. Proszę bardzo. Haha. Sukinsynu. Wow!
Masz za swoje. Spierdalaj stąd. I nigdy nie pojawiaj się na dzielnicy. Teraz ja tu rządzę. Ja, czyli Timmy. Timmy, który jak na razie... O! Jak na razie naraził, na, nie naraził się jeszcze na żadne niebezpieczeństwo poza ogromnym pająkiem, który okazał się... Hej. Nie podoba mi się to. Może możemy przez to przeskoczyć. Co jest? Timmy, co jest? Hej. Wyskakuj. Oh shit. Timmy. Timmy. Nie, to nie czas na to. Nie. Co ty robisz, Timmy? Nie, nie. Na to jeszcze przyjdzie czas. Jesteś za młody. Oh shit. Ach. Prosto w rektum. Hej. Okej, więc staliśmy się posiłkiem dla pająka. Świetnie. Hej! Hej, możemy się huśtać. Hej, wow. Może jeszcze nie jesteśmy tacy znowu przegrani. E, Okej, lubię to, że jesteś larwą. <laughs> Dobra. W porządku. Nie jest tak źle. Może jeszcze coś z nas będzie. Dziwię się, że widzę cokolwiek. Chociaż to ma sens. Ach, piękne. Żałuję, że nie możesz poczuć tych pól. Niech cię szlag, Timmy. Dobra. Spróbujmy teraz na spokojnie. Trzy, cztery. O, brawo. Mały włos, Timmy. Skacz dalej. Pokaż, że zależy ci na tym, by żyć. Twoja wola przeżycia jest tu najważniejsza. Wow. Okej, teraz wynoś się, bo coś czuję, że ta kłoda nas pierdolnie. Tak. Tak jak sobie wyobrażaliśmy, Timmy. Wszystko idzie zgodnie z planem. Nawet twój kostium halloweenowy nie wygląda tak najgorzej. Może teraz wygląda nieco mniej, mniej dobrze. Dobra. Więc czas na kręcenie kamykiem, tak? A, w takim tempie nie powinniśmy mieć problemów. O ile kółko się nie przyspieszy, a wydaje mi się, że na dole, mając te wszystkie przeszkody, nie powinno przyspieszyć. Niech cię szlag, ty pajęczy sukinsynu. Naprawdę nie masz nic do roboty, co? Tobie się po prostu nudzi, ty pieprzony dupku. O, Timmy, pospiesz się. Inaczej będzie po nas, stary.
Dobra. Może jeszcze będzie jakaś szansa, że... O, shit! Hej, masz... Masz coś na głowie, stary. Chłopcze, ogarnij się. Masz na głowie coś, co wygląda jak kawałek papieru toaletowego, który właśnie wystaje przy bucie. Hej! Hej! Oh, shit! Aha, to kukła. Dobrze, to tylko kukła. Um, coś mnie tu martwi. Bo jak się na tym zawieszę, prawdopodobnie to spadnie, więc... O. I teraz puszczaj się. O! Dokładnie, Timmy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze to rozegrałeś, mój ty dwunożny przyjacielu. Nie, żebym miał cztery nogi, ale... Ale Timmy, zadziwiasz mnie. Z każdą minutą coraz bardziej mnie zadziwiasz. Hej. To kłody. Od dziś będą to moje kłody. Moje osobiste kłody, które nazwę imieniami. Każde nazwę imieniem. Boże, to nie podoba mi się to. Dlatego przeskoczyłem. Brawo, Timmy. Dobra robota. Oj, nie. Shit. Po raz kolejny brawo, Timmy. Ups! Dobra robota, Timmy. Najwyraźniej jesteśmy stworzeni obaj do tego, by... Stary, zadziwiasz mnie. Najwyraźniej jesteśmy stworzeni do tego, by przetrwać w tej przygodówce. W tej platformowo, przygodowo, horrorowo ciekawej przygodzie. Hej! Hej, wyglądasz mechanicznie. Zaboli, prawda? Nie, właściwie to chyba nawet mogę bez problemu cię ominąć. Hej, ty! Stój! A, zostawiliśmy pająka. Hej! Podoba mi się. Zabiorę go ze sobą do domu. Zostawię go przy drzwiach i będę stracił przy... straszył przyjaciół. W ten sposób. Będę drapał swoje wszystkie kochane przyjaciółki, które przyjdą i powiedzą, że nie chcą mi dać swojej pracy domowej. Okej, idziemy dalej. Na studiach nie jest już tak fajnie. Skacz Timmy. Brawo. Dobra robota. Coś jest nie tak, Timmy. O kurwa, coś jest nie tak i to nie tak się pali. Ha. Widzisz? Twoi przyjaciele bawią się palącymi się oponami. Shit. Dobra robota.
Pieprzeni tubylcy, Timmy. Musimy ich złapać, zapytać, o co chodzi. Czemu się tak do ciebie przyjebali? Czyżbyś był nowym chłopcem w szkole? Może ci dokuczają, ponieważ masz oczy. Albo przez tą głupią fryzurę, która właściwie przypomina mi bardzo moją. Albo i nie. Zależy od tego, czy masz przystrzyżone boki. Mniejsza o to. Chodźmy dalej. Hej. Uh... Hej. Uh... Przykro mi. Okej. Okej, zdaje się, że... To nie... Oh shit! Zdaje się, że tego nie przewidziałem. Okej. Teraz powinno pójść łatwiej. Haha. Yeah. Tam nie przeskoczymy, ale za to złapiemy się tego, prawda? Tak, Timmy. Nie damy sobie w papę dmuchać, co? Skoczymy za tym... Ej, zostaw, zostaw, nie, nie. Niech cię szlag. Nie wiedziałem, że tak będzie. Nie chcą nas tutaj, Timmy. Tu mamy jakąś pułapkę, która może się przydać. Nie wiem jeszcze do czego, ale może się przydać. Choć mam nadzieję, że nie będziemy musieli ciągnąć przez ten długi okres czasu. O, proszę. Oh, shit. Timmy. Um, Timmy. Skacz. Skacz, skacz, mały sukinsynu. No nie. Twój pajęczy przyjaciel chyba się na nas wkurzył. Hej. Hej. Nie. Dobra, chyba wiem, co musimy tu zrobić. Tak? Pająku, potrzebuję twojej pomocy. Dosłownie teraz. Nie. Po nas, Timmy. A właściwie to po tobie. Przykro mi, stary. Nie tak miało być. Nie martw się. Poprawimy nasze statystyki w baseballu. Jednak teraz musimy się skupić na przetrwaniu. Ha. Szybko. Tutaj będziemy potrzebowali twoich zdolności stricte atletycznych. Stary, nie mam pojęcia, co zrobić. Wybacz mi. Jeśli znów to spierdzielę. Tak, udało się. Brawo, Timmy. Dobra robota. Um, szybko. Byle do przodu. What the fuck? Oh yeah. Udało się. Oh shit! Chyba nie to planowaliśmy do końca, co? Pająk! No nie. Ej.
Dobra robota, Timmy, po raz kolejny. Nie sądziłem, że pójdzie nam tak dobrze. No cóż, po raz kolejny mnie zadziwiasz, przyjacielu. Jesteś nadzwyczaj udanym bojownikiem o wolność i o bezpieczeństwo. I oczywiście przetrwanie. Jednak teraz zeskocz z tego. I nie da się zabić. A, trawy. Śliczne trawy. Timmy potrzebuje teraz twojej współpracy. Albowiem teraz kończymy odcinek. Ja wam dziękuję. Oglądaliście Volt T V, Let's Play Limbo. Prowadziłem ja, czyli Kaftann, był z wami też Timmy, który powie cześć. Trzymajcie się ciepło, czekam na wasze komentarze i hejos. Bardzo musicie uważać na kontry. W przypadku, kiedy właśnie te błyskawice się pojawiają nad nimi, można wykonać fajne ciosy, a jeżeli je miniemy, to możemy naprawdę żałować i